Czy ktoś mi wytłumaczy, jakim cudem tak świetna fryzura jak side part jest na ostatnim miejscu? O czym jest ten filmik? Już Ci tłumaczę. Otóż na jednej z grup na Facebooku ponad trzy i pół tysiąca kobiet wzięło udział w głosowaniu, jaka jest najlepsza męska fryzura. Miały do wyboru zdjęcia i klikały, która fryzura im się najbardziej podoba. Jestem ekstremalnie zaskoczony, że side part jest na ostatnim miejscu, miał zaledwie trzydzieści pięć głosów, co jest mniej niż jednym procentem, a side part jest tak kozacką, tak klasyczną, ładną fryzurą, że naprawdę jestem zaskoczony. Na jedenastym miejscu był side part, na dziesiątym mamy fryzurę na Marka Mostowiaka, która łącznie ma siedemdziesiąt trzy głosy, co daje nam około dwa procent. Ale musimy pamiętać o tym, że później jest jeszcze middle part w tym rankingu. Nie wiem, dlaczego jest podzielenie middle parta na fryzurę Marka Mostowiaka. Fryzura Marka może być trochę krótsza, ale raczej nazwałbym to tą samą fryzurą. Marek jest na dziesiątym miejscu i co jest ważne? Co jest ważne, że Marek ostatnio jest ekstremalnie modny. Ja wiem, jeżeli żyjesz dalej w czasach, w których fryzura była wyśmiewana, to te czasy minęły i teraz fryzura na Marka Mostowiaka jest naprawdę, naprawdę kozacka. Miejsce dziewiąte, sto dwadzieścia sześć głosów, czyli około trzy i pół procent mamy fryzurę na samuraja. Zwróć uwagę, że ten samuraj na tej miniaturce jest naprawdę, naprawdę kozacki i o takiego jest czasami trudno. Jeżeli planujesz zapuszczać samuraja, to koniecznie kliknij w ten link u góry, ponieważ tam jest filmik, w którym mówię, jak mieć kozackiego, przekozackiego samuraja. Miejsce ósme, sto trzydzieści pięć głosów, co daje nam jakieś trzy przecinek siedem procent. Jest to dosyć dziwna fryzura, to jest po prostu chłopak, który ma grzywkę narzuconą na czoło. Chyba coś podobnego miał kiedyś Justin Bieber, coś w tym stylu, ale zwróćmy uwagę, że to jest taki jakiś e, azjatycki chłopak, tam to jest ekstremalnie modne. I wydaje mi się, że kobiety, które na to głosowały, są e, zapewne jakimiś fankami anime lub jakiegoś popu tam, tamtego. E, I u nas w Polsce taka grzywka nie wygląda tak świetnie jak na azjatyckich chłopakach, ale jest to spoko fryzura, jeżeli masz trochę większe czoło. Później jeszcze będzie French crop w tym rankingu, już spoileruję. Ale jeżeli masz trochę dłuższe czoło, możesz się bawić z zakryciem go właśnie za pomocą grzywki i tak jak widzisz, ta fryzura naprawdę jest popularna wśród kobiet. Miejsce siódme i około cztery procent głosów i wreszcie mamy długie włosy. Niestety są to najdłuższe włosy, które się znalazły w zestawieniu. Włosów takiej mojej długości już niestety nie ma, a szkoda, bo z miłą chęcią bym się czegoś dowiedział. Ale te zdjęcie jest ogólnie ekstremalnie popularne. Jeżeli wpiszesz men long hairs, men long hairstyles, ideas, to na pewno znajdziesz właśnie te zdjęcie, ponieważ jest to klasyk mężczyzny w długich włosach i jak widać, hej, długie włosy są ok według wielu kobiet. Na szóstym miejscu mamy undercuta. Na szczęście została tutaj dobrana ekstremalnie dobra fotka, ponieważ Brad Pitt w tym undercucie, to jest scena z jakiegoś filmu ogólnie, nie kojarzę jakiego, Ale Brad Pitt w tym filmie ma tak kozackiego undercuta. Jeżeli planujesz kiedyś mieć undercuta, to poszukaj poradników na necie, jak zrobić undercuta jak Brad Pitt, ponieważ ten undercut to jest topka i nic dziwnego, że spodobał się tak wielu kobietom. Miejsce piąte i pozwól, że wstawię tutaj mały przerywnik. Jeżeli podoba Ci się ten materiał, daj proszę łapkę w górę, a także napisz byle jaki, naprawdę byle jaki komentarz. Nie ma znaczenia jaki, ważne jest to po prostu dla algorytmów, ponieważ dzięki temu ten filmik będzie popularniejszy. Możesz nawet randomowo wciskać przyciski na klawiaturze i dać taki komentarz, też będzie w porządku. A jeżeli jesteś po raz pierwszy na tym kanale, muszę Ci powiedzieć, że jest on stworzony dla Ciebie, chociażby zerknij na ten materiał, w którym mówię o tym, jak dbać o włosy, żeby po prostu ładnie wyglądały i dobrze się układały. Jeżeli sądzisz, że ten kanał jest dla Ciebie, daj proszę subskrypcję, jedziemy dalej. Piąte miejsce i to już nie są przelewki, ponieważ dwieście sześćdziesiąt dziewięć głosów, co daje nam siedem przecinek trzy procent na French Cropa, czyli na fryzurę, która ostatnimi czasy już od wielu lat jest coraz to bardziej popularna. French Cropa polecam przede wszystkim jakimś młodym chłopakom, osobom, które chcą jakoś eksperymentować ze swoimi fryzurami. Zwróć uwagę na to, że ta fryzura bardzo zakrywa czoło, dlatego jeżeli masz jakieś większe czoło, jeżeli jest to u Ciebie jakiś problem, możesz lecieć właśnie w French Cropa. Co ważne, on dobrze wygląda też w opcji z włosami trochę bardziej lokowanymi, czyli jeżeli robią Ci się jakieś loczki, nie wiesz co z tym zrobić, French Crop jest idealną opcją i tak jak widzisz, hej, wielu kobietom się on podoba, więc możesz w to lecieć. Miejsce czwarte, osiem procent głosów zostało oddanych na tę fryzurę i nic dziwnego. Co ciekawe, ta fryzura jakiś czas temu nie znalazłaby się w tym rankingu, co pokazuje, że moda zatacza koło. Mamy tutaj middle parta, wersja trochę bardziej messy, taki niesforny, ale to jest też na plus, ponieważ takiego czasem jest łatwiej ułożyć. trzysta osób prawie oddało na niego głos. Jest to fryzura, która jest ostatnio bardzo popularna. Ogólnie dłuższe włosy niż takie wygolone na zero są ostatnio coraz bardziej popularne, dlatego jeżeli planujesz jakoś eksperymentować z fryzurami, to właśnie messy middle part, ogólnie middle part jest świetną fryzurą. Zwróć uwagę też na to, że ta sama identyczna wręcz fryzura została na dziesiątym miejscu, tylko ktoś tam napisał, że fryzura na Marka Mostowiaka. Tutaj mamy już troszeczkę dłuższą wersję, ale mimo wszystko oba to są middle party. Fryzura znana też na Leonardo DiCaprio, ponieważ on w Titanicu miał coś podobnego, a także coraz częściej widać to na TikToku, a także wśród innych popularnych osób. Nic dziwnego, że ta fryzura znalazła się na miejscu czwartym. A teraz przechodzimy na podium. Miejsce trzecie i mamy tutaj Pompadura, który ma szesnaście procent głosów, czyli prawie dwa razy więcej niż middle part, który był na poprzednim miejscu, ale nic dziwnego. Pompadour jest fryzurą klasyczną i ponadczasową. Już od dziesiątek lat mężczyźni latają w pompadurze. Jest to fryzura, którą warto spróbować, którą warto zobaczyć, jak będzie się zachowywała na naszych włosach. Pamiętaj, że tutaj ten pan, który jest na zdjęciu, zdjęcie jest jeszcze robione u barbera, podejrzewam, także jest to świeże cięcie. Ten fade wygląda tutaj naprawdę kozacko.
Potrzeba trochę czasu, żeby układać pompadura i potrzeba też dobrych kosmetyków oczywiście, ale warto jest go przetestować na swojej głowie, jak będziemy w nim wyglądać. On bardzo, bardzo unosi włosy do góry, dzięki czemu wizualnie wydłuża naszą twarz i tak jak widać, jest ekstremalnie, ekstremalnie popularny i lubiany też przez kobiety. Miejsce drugie mnie zaskoczyło prawie tak samo jak side part na ostatnim miejscu, ponieważ dwadzieścia trzy procent głosów zostało oddanych na buzz cuta. Co prawda ten buzz cut tutaj wygląda naprawdę dobrze i ta broda w połączeniu z tym panem wygląda przekozacko. Zwróć uwagę, że buzz cut to nie jest po prostu fryzura, włosy wyglądają na zero, ale mamy tutaj właśnie też minimalnego fade'a, dzięki czemu jest takie ładne przejście, bardzo płynne. Jeżeli chcesz utrzymać takiego buzz cuta, jeżeli chcesz go mieć, musisz pamiętać, żeby regularnie chodzić do fryzjera, ponieważ on najlepiej wygląda właśnie świeżo po ścięciu. A tutaj po dwóch tygodniach już te boki mogą lekko zarastać i nie będzie wyglądał tak kozacko, ale warto. Jeżeli nie lubisz się bawić żadnymi produktami, jeżeli nie lubisz stać przed lustrem, jeżeli w ogóle cię to nie kręci, to buzz cut jest mega, mega opcją i tak jak widzisz, jest drugą najpopularniejszą fryzurą. Na pierwszym miejscu jest fryzura, która ma dwadzieścia sześć procent głosów i co ciekawe, mam też screeny z komentarzy, jak tam niektóre osoby pisały i ta fryzura, oprócz tego, że jest najpopularniejsza, jest też najczęściej, najczęściej naprawdę hejtowana i były komentarze: hej, dlaczego ktoś wybiera tę fryzurę, przecież ona okropnie wygląda. Tą fryzurą jest quiff, czyli włosy ułożone do góry. Ale naprawdę, szczerze mówiąc, ten pan na tym zdjęciu wygląda tak dobrze, i że boję się, że kobiety nie oceniały fryzurę, ale ogólnie jak pan wygląda na zdjęciu. Mimo wszystko, mimo wszystko quiff jest top trzy moim zdaniem fryzur, które mogą pasować mężczyznom. Największym plusem quiffa jest to, że dosyć łatwo się go układa, ponieważ sprawna ręka go dosyć szybko ułoży, a także to, że on optycznie wydłuża naszą twarz. Niezależnie od tego, w jakim jesteś wieku, polecałbym Ci spróbowanie quiffa. Potrzeba tutaj parę centymetrów u góry. Bardzo łatwa fryzura, która świetnie się prezentuje w takich casualowych ubraniach. Przykładowo ja teraz, jeżeli miałbym mieć jakąś fryzurę do takiego outfitu, quiff byłby najlepszy. Nic dziwnego, że jest na pierwszym miejscu. Ważna rzecz jest taka, żebyś nie wybierał swojej następnej fryzury patrząc na ten ranking, tak? Ponieważ nie znasz tych kobiet, nie wiesz, kim one są, nie wiesz, czy na poważnie brały udział w tym rankingu, czy, czy nie bardzo. I ważna rzecz jest taka, żebyś zawsze pamiętał, żeby dobrać swoją fryzurę do kształtu twarzy, ponieważ hej, może Ci się wydawać, że okej, skoro middle part jest mniej popularny niż buzz cut, to ja wybiorę buzz cuta może, ponieważ bardziej się kobietom podoba. No ale przykładowo ja w buzz cucie wyglądałbym okropnie, podejrzewam, dlatego nie robię buzz cuta. Tak samo sytuacja może się mieć z Tobą. Dlatego to, co bym Ci polecał, to po obejrzeniu tego filmiku kliknij w link poniżej, tam będziesz miał takiego P D F-a, którego przygotowałem i dzięki temu dowiesz się, jaki jest Twój kształt twarzy, a także jaka fryzura będzie pasowała do Twojego kształtu twarzy. Dzięki temu nie będziesz strzelał ślepakami i próbował jakichś dziwnych fryzur, tylko będziesz wiedział, co mniej więcej do Ciebie pasuje.
To jest bardzo łatwa metoda, ponieważ przykładowo ten pan w quiffie nie wyglądałby świetnie w buzz cucie, a ten pan z buzz cuta w długich włosach nie wyglądałby świetnie. Oni po prostu wiedzą, jaka fryzura pasuje do ich kształtu twarzy, ty też się tego możesz dowiedzieć. Warto też pamiętać o tym, że zdjęcia tych fryzur były robione zapewne jeszcze u barbera na krześle zaraz po strzyżeniu, dlatego wyglądają tak świetnie. Jeżeli byśmy zmienili tutaj zdjęcia, przykładowo mielibyśmy jakieś lepsze, lepsze zdjęcie side parta, to zapewne kobiety tutaj wybrałyby side parta i one się opierały na zdjęciu, a także o tym, jak, jak mężczyzna wyglądał, a nie oceniały w stu procentach fryzury. Mimo wszystko warto jest się temu przyglądnąć i warto tutaj zacząć eksperymentować. Jeżeli nie eksperymentujesz jakoś z włosami, jeżeli cały czas masz jedną i tą samą fryzurę, to spoko będzie zerknąć na to, okej, dobra, kobiety lubią to, no to sprawdzimy teraz, jak będę wyglądał w tym. Jeżeli miałbym to jakoś krótko podsumować, to hej, raczej nie leć we fryzurę, którą wiele osób lubi, tylko leć w taką, w której ty się dobrze czujesz. Ja się świetnie czuję w długich włosach i mimo tego, że one mogłyby być w tym rankingu gdzieś daleko, no to ja przecież nie będę nagle robił Quiffa, bo kobiety w jakimś dziwnym rankingu wybrały Quiffa na pierwszym miejscu. Po prostu dobierz fryzurę, która najlepiej do ciebie pasuje, a także w której się czujesz pewnie, w której się czujesz dobrze, ponieważ to jest najważniejsze i dzięki temu ty w rankingu będziesz na pierwszym miejscu w swojej fryzurze, niezależnie od tego, jaką będziesz miał. Jeżeli masz jakieś pytanie odnośnie fryzur, to koniecznie dołącz do grupy Zadbani Mężczyźni na Facebooku. Możesz nawet tam dodać pytanie anonimowo i mężczyźni, którzy tam są, na pewno, na pewno Ci pomogą. Tymczasem to tyle. Jeżeli dotrwałeś do końca, będę wdzięczny, jeżeli dasz jakikolwiek komentarz dla statystyk. Dzięki Ci bardzo za ten odcinek. Widzimy się w następnym. Na razie. Cześć.